Elo, witam. G G G trzy cztery godziny temu dropnęło nam patch noty. Przelecimy tylko przez najważniejsze rzeczy, które się w nich znajdują. Mały disclaimer, została dodana informacja, żeby traktować te patch noty jako już finalną opcję, ale mieć na uwadze to, że mogą się pewne rzeczy z nich jeszcze zmienić, a zazwyczaj jeżeli taka informacja jest dodana, oznacza to, że mogą coś usunąć z tych patch notesów, a dodać je potem w formie hotfixów. Ja zacznę od tego, czego na pewno nie będzie, e, w patchu dodanego, a otóż to mamy tutaj taką małą na samym końcu informację, że są rzeczy, których nie uda się na pewno dodać. Map Waystone Stash Tab nie ma. Mm, Dodatkowe respawny na King in the Mist, Bridgestone, Zeszcie i Olrocie nie ma. Będzie na Arbitrze, to zapowiedzieli. Una nie będzie nam grała na lutni. To są rzeczy, które na pewno nie zostaną teraz wprowadzone, więc na nie nie ma co liczyć. I przejdźmy do tego, co zostanie wprowadzone. Zmiany, które zostały zaprezentowane, w większości były już omówione na trailerze, który miał miejsce parę dni temu oraz, co jest bardzo interesujące, dodali kilka rzeczy, o których rozmawiali z Jonathanem i Markiem i Ghazzi i Darth Microtransaction. Pierwsza z nich, taka super istotna, to checkpointy na mapach. Zmniejszy to ilość backtrackingu i jest to ogromna, bardzo istotna zmiana, która może zostać pominięta w tym patchu przez ludzi, warto ją zaznaczyć. Adresacja rare mobów, minimum trzy rare moby na każdej mapie. Cytadele pojawiać się będą bliżej Ziggurat Refuge, czyli punktu startowego, no i zwiększyli oni widoczność cytadel na mapie Endgame w Atlasie U I. Teraz pytanie, czy to chodzi o to, że faktycznie te mapy dostają taki laser, jak my z loot filtra, będziemy je widzieli w tej mgle wojny, tak jak zaprezentowali, czy, czy to jest w ogóle coś, coś innego? Wydaje mi się, że nie. Reszta rzeczy została dodana poprawnie. Tutaj mamy dodatkową, e, taką adnotację do tego, jak wygląda to liczbowo, więc będziemy mieli zdublowaną liczbę chestów, przynajmniej dwa razy tyle Magic i Rare chestów i nie mylić tego ze strongboxami, to są te takie, które sobie gdzieś tam leżą na mapach w formie urn, w formie skrzynek, w formie jakichś, nie wiem, stogów siana, bołd i można na nie kliknąć, coś może z nich wypaść, czasami możemy je zniszczyć skillami. Mamy dodatkowo zdublowaną liczbę potworów, przynajmniej pięćdziesiąt procent more Magic Monsters i przynajmniej pięćdziesiąt procent more Rare Monsters, e, większą liczbę minimalną rare mobów, którą spotkamy, ale mniejszą liczbę Maksymalną prawdopodobnie. Tutaj wydaje mi się, że jest bug słowny, bo faktycznie jest większa liczba minimum rare mobów i mniejsza liczba minimum rare mobów, ale to byłoby bez sensu. Większość map będzie zawierać teraz pięćdziesiąt procent więcej szansy na esencję, strongboxy, shriny, zmiany matematyczne. Tu jest bardzo ciekawa rzecz jeszcze. Pierwsza z nich to Untamed Paradise. Mapka w końcu będzie dawała giga ilości expa, więc jak tylko ją macie, to polecam znaleźć sobie paru kolegów i ją wyczyścić. Będzie bueno. sto procent more monsters, of which spawn sto procent more quadruple magic and rare monsters. Cztery razy więcej potworów. Szok, to expa to tam będzie na czterysta procent. Kwestie zmian z bossami, które się będą pojawiać na mapach. No to wiedzieliśmy, że oni celują w jeden na cztery mapy i deklarują się, że tak to będzie wyglądało. Ale zmniejszyli oni szansę na drop waystone'ów danego tieru, czyli na przykład wchodzimy na T czternaście i chcemy dropnąć T czternaście, T piętnaście i zostanie to zmniejszone, ponieważ będzie więcej bossów. Ok, z matematycznego punktu widzenia spoko. Natomiast dalej wlatują nerfy w Atlas, gdzie Radiant Waystones Atlas Passive, który dawał nam dwadzieścia pięć procent szansy na to, że mapy, bossy z map będą dropiły Waystone'y tego samego lub wyższego tieru, jest zmniejszony o dziesięć procent. Kolejna z notek, która wcześniej miała dziesięć procent, jest zmniejszona o sześć procent, czyli my już tutaj mamy na start tak naprawdę czternaście procent mniej szansy na drop Waystone'a tego samego lub wyższego tieru. Natomiast w Delirium, jeżeli będziemy walczyć z bossami, będziemy dostawać sto procent more splinterów. Zmniejszyli liczbę potworów i małych skrzyneczek w bridge'ach o piętnaście procent, a symulakrum splinterów o dwadzieścia procent. Dodali dwa D arcik dla waystone'ów, na których używamy Emotions i dodali informację, że wszystkie wejściówki z Citadel, Bridgestone, Simulacra, Audience with the King będą <laughs> dawały więcej golda. Nie róbcie tego w domu, nie sprzedawajcie tych itemów. No i maksymalny zoom od, na Atlasie został zwiększony. Mega spoko. Dostaliśmy parę nerfów w skillach i tutaj pierwszy z nich Supercharged Slam. Zastanawiam się, dlaczego nerfią skill na Warriorze. Prawdopodobnie dlatego, że to był jedyny abuzowany useful skill z paroma bugami. Natomiast jest bardzo dziwne, że to dodają. Scavenged Plating, tutaj staki oparte na Rarity Enemy, czyli normalny daje nam jednego, niebieski dwa, żółty pięć, unique dziesięć, to jest jak rozwiązanie z P O E jeden. Core of the Storm do gleby, nie będzie można już triggerować kolejnych boltów, jeżeli pierwszy nasz hit to był crit. Jakby, żeby to zaadresować matematycznie, stwierdzili, że podniosą damage trzy i pół raza, czyli będzie tego dużo, dużo mniej, ale już nie będzie tych takich efektów tu, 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 Strzelania jak z M G czterdzieści dwa. Temporalis został znerfiony, nie możemy już redukować cooldownu poniżej stu milisekund. Skille w socketed metagemach nie mogą zdobywać energii. To jest wording, którego nie rozumiem i nie będę silił się, żeby to wytłumaczyć. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce, ale wydaje mi się, że jest to giga nerf. Pain Offering i Clarified Wine Sorrow Description są dodatkowe zmiany. I teraz zmiany w potworach. Pierwszą z nim zwiększone Toughness per Essence Modifier, który jest na potworze. Toughness wzór przedstawiam teraz na ekranie. Jest to niezbyt skomplikowany wzór matematyczny na to, dan, że jeżeli na przykład uwalniamy potwora z danej esencji, on ma tam, nie wiem, siedem modów, no to każdy z tych modów będzie zwiększał to toughness. Niezbyt skomplikowany wzór matematyczny na to, jak wygląda rarity na danym mobie, a per essence modifier oznacza, dan, że jeżeli na przykład uwalniamy potwora z danej esencji, on ma tam, nie wiem, siedem modów, no to każdy z tych modów będzie zwiększał to toughness. Jest tutaj dużo, dużo, dużo zmian dotyczących potworów. Przede wszystkim adresacja one-shotów, które otrzymaliśmy zza ekranu, Detonate Deada, telegrafowanie każdego z tych skilli ma być lepsze, adresacja bossów, Zalmarath Colossus. Ciekawe, zobaczymy. Dla moim zdaniem ten boss jest najbardziej pobugowany w całej grze. Tak jak e, mówił Dart Microtransaction w wywiadzie i tak jak Jonathan odpowiedział, boss Trial of Chaos, e, The Balak, ten taki ptak z tornadami, został znerfiony. I tak naprawdę tutaj ze zmian w potworach są głównie zmiany tego, jak faktycznie potwory mają się zachowywać. Oczywiście Jamanra, boss drugiego aktu, też to zapowiedzieli, poszedł do nerfa. I co jeszcze ciekawego tutaj mamy? Ale giga nerf Trial of Chaos. Shielding Monsters re-enabled in Trial of Chaos. Powodzenia wszystkim walczącym nie w zwarciu. Generalne zmiany w samej grze. Oczywiście fajnie, że najważniejsze jest na samym początku. Dostępna będzie migracja z S S F do Standard Trade lub Hardcore Trade, więc superancko, że zostało to naprawione po miesiącu. Strongboxy, Wave'y, Fog Effect, to wszystko już słyszeliśmy, co zostanie zmienione. Charmy to również było na trailerze. Socketable, such as runes, czyli będzie można raczej też zmieniać te wszystkie mm, specjalne czerwone, więc nie martwcie się o to. Poprawili Expedition vendorów, czyli będziemy mogli troszeczkę lepiej porolować, co jest super, bo Rock is Pog. Visualia, uncuty, quest trackery. Tu jeszcze tak dodatkowo, mignęło mi to, E, flaski z quality będziemy mogli salvage'ować na Glassblower Bauble, czyli na ten typ currency, który pozwala bezpośrednio na ulepszanie innych naszych flaszek, więc to warto zaznaczyć. Armor nadal jest w kiepskim stanie, zwiększyli go o piętnaście procent more, ale Nadal działa on tragicznie, więc tutaj uważałbym bardzo na to. Natomiast pełna lista dalej. S D Movement. Ciekawe, bo to było bardzo fajne do używania. Pod F-ką to miałem, no ale dobrze zostało naprawione. I nie wiem, czy nie najważniejsza zmiana całego patcha tak naprawdę, jeżeli chodzi o kwestię stricte gameplayu, czyli zmiany w unikatach. Ciężko będzie to wszystko prześledzić e, tak na pierwszych wrażeniach e, z oglądania tego patcha, m, ponieważ trzeba to zaadresować bezpośrednio do tego, co możemy faktycznie z tymi itemami teraz robić. Oczywiście niektóre z tych itemów, ponieważ rzuciło mi się to w oczy przeglądając ten cały plik, niektóre z tych itemów mają jakieś zmiany, które są... Co to kurwa jest? Co, co to kurwa jest? Właśnie takie zmiany niektóre mają, więc to nie jest ani trochę fajne, bo tam strach paraliżuje ręce, ale niektóre z tych unikatów są spoko. Od razu zaznaczam, że będziemy mieli jakby itemy, które już teraz mamy, to będą legacy wersje tych itemów, które zostaną teraz wprowadzone, więc nie warto używać na nich divine'ów, aby zostały zmienione, ponieważ nie zakładam, że jest to aktualnie warte. Dopóki, chyba że no wiecie już, że jakiś na przykład skill będziecie grali pod dany unikat, no to wtedy jasne, no to sobie użyjcie Divina, od razu dostaniecie jego ulepszoną wersję. I nie będzie żadnego z tym problemu. Natomiast no niektóre z tych unikatów nie są warte tego, żeby po prostu używać na nich divine'ów, więc nie róbcie tego w domu i nie używajcie na nich divine'ów. No i bug fixy, tak naprawdę jakieś instancje klientowe, crashe, problemy z używaniem danych unikatów, więc jest tego cała, cała masa. Controller improvements to dla graczy konsolowych i graczy, którzy używali kontrolera na P C-tach. No i myślę, że jedna z takich bardziej fajnych rzeczy, które są też już dostępne na samym końcu, to item filtry, które już mogą być używane na konsolach po wejściu tego patcha, więc tak, P S pięć, tak, Xboxik, możecie z tego korzystać. Natomiast mam poradnik co do loot filtra i jak to działa i na tym poradniku, jeżeli chcecie, jest link odnośnika kanału do znajomego z Discorda, który tłumaczy, jak dokonać subskrypcji. Natomiast G G G też jakby to trochę przewidziało, więc ten link, bezpośrednio przekierowanie do odpowiedniej strony będzie dla Was dostępny w filter section w zakładce Game. Tak jak jest ten odświeżenie, to tak samo będzie dostępny ten link z przekierowaniem, żeby się tam dostać, więc nie macie się czym martwić, będziecie mieli bezpośredni link, po prostu tam wejdziecie, zalogujecie się na stronę G G G Path of Exile i będziecie mieli listę dostępnych filtrów i będziecie mogli sobie dokonać subskrypcji do danego filtra. Polecam właśnie od jakichś takich większych streamerów, czy to w Polsce, czy za granicą. Oni zazwyczaj mają te loot filtry zawsze aktualizowane, więc raz dokonując subskrypcji do danego loot filtra, korzystasz z filtra tego streamera, który on sam sobie aktualizuje, co też trzeba mieć na względzie, no ale już będzie to przynajmniej dla was działało. I ostatnia ze zmian, mikro, mikrotransakcje. Dodane zostało wiele fajnych kosmetycznych przedmiotów, więc jeżeli lubisz przebieranki, oczywiście w grze komputerowej, to link znajdziesz w opisie, możesz zobaczyć, czy akurat twój item się tam znajdzie. Prawdopodobnie niektóre z nich zostaną usunięte i pewnie stąd ten początkowy komunikat, lub niektóre jeszcze zostaną dodane, no ale zobaczymy, wyjdzie w praniu. Fajnie, zmiany spoko, natomiast to była najważniejsza, na którą czekałem, ponieważ mam problemy z głową i chciałbym, żeby wszystko było ładnie ułożone, a nie będzie nadal. Nie no, żartuję. To jest wa- ważna zmiana, ale nie najważniejsza. Fajnie, że te zmiany zostały wprowadzone. I tak naprawdę tyle. Resztę sobie prześledźcie. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało. Jeżeli coś faktycznie ulegnie zmianie takiego bardzo drastycznego, to dam znać. Natomiast G G G wywiązało się z tego, o czym rozmawiali, plus dodali jeszcze kilka rzeczy, o których rozmawiali w wywiadzie, więc super. Kierunek zmian jest świetny. Teraz czekamy tylko na nerfy, balance patch, a potem druid, huntreska i inne tego typu. Benz. No. Więc jeżeli chcesz być na bieżąco z contentem z Path of Exile, z contentem z R P G lub po prostu polubisz, jak tam japuję, to możesz zostawić suba, lajka, dzwonek, wpaść czasem na Twitcha. Czasami dzieją się tam niestworzone rzeczy w różnych grach, nie tylko w PoE. I do następnego. Na razie.